Siemanko widzowie, na wstępie zostawcie łapkę w górę, suba i jakiś komentarz, a ja dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć darmowe auto w drugim tygodniu stycznia. A więc dobra, jeszcze wam pokażemy, jak ono wygląda, to auto. Tylko podejdziemy, ono gdzieś tutaj będzie. Dobra, już podbiegamy bliżej. O właśnie, tak to auto się prezentuje, te darmowe, które możecie zdobyć w tym tygodniu. Wystarczy, już wam pokazuję, co trzeba. Dobra. Trzy mecze wygrać pod rząd, albo można drugie miejsce minimum zająć. Trzy dni pod rząd musicie zająć drugie miejsce w takich wyścigach i dostaniecie taką darmową furę, którą będziecie mogli stuningować i wszystko. Fura jest całkiem fajna. Zaraz ją pokażę, jak zdobędę właśnie, bo ostatni wyścig mi został, jak widzieliście. Tak więc, żeby wziąć udział w wyścigu, musicie podejść do tego gościa właśnie na początku. Teraz wam pokażę, bo my już podbiegamy do niego. O, i do tego tutaj właśnie bierzemy zlecenie na wyścig uliczny albo drifterski, albo jakiś tam jeszcze. Ale dobra, to widzimy się zaraz. Dobra, jesteśmy już po wygranym wyścigu i odbieramy samochód. Weźmiemy go sobie do Eclipse'a i zaraz wyjdziemy na zewnątrz i wezwiemy mechanikiem. No, pokażę, jak wygląda autko i tak dalej. Dobra, jesteśmy już na zewnątrz, więc dzwonimy do mechaniora. Albo jednak nie, bo auto się samo pojawiło. Auto się nazywa, z tego co wiem, Paragon R i wygląda jak w Polsce Benka, Bentayga, czyli Bentley w sumie. Bardzo podobne do Bentleya, tylko że się nazywa ENUS Paragon R. I dobra, przejedziemy się kawałek tym autem i jeszcze na warsztat. Na końcu filmiku będzie ten wyścig, który grałem, ale tak to nie będziemy przedłużali. Wszystko co i jak. Tutaj też wam przyspieszę tempo, jeśli chodzi o to, żebyście się nie zanudzili z tym tuningiem i tak dalej. Tak więc zostawcie suba, łapkę w górę i dzwoneczek, albo komentarz, a ja tutaj już właśnie wam przesunę troszeczkę film, czy przyspieszę, żebyście się nie zanudzili, wszystko co i jak. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Do usłyszenia i cześć. A ja wam zostawiam was z widokiem, jak wygląda upgrade tego auta i tyle. I jeszcze wyścig na koniec.